Siemaneczko, mamy dzisiaj dwudziestego czwartego grudnia i przede wszystkim życzę Ci dzisiaj wesołych świąt. Mega mi miło, że znalazłeś dzisiaj czas, że znalazłaś dzisiaj czas, żeby obejrzeć odcinek, żeby spędzić ten bardzo ważny dzień razem. Przede wszystkim życzę Ci dużo zdrowia, bo jak będzie zdrowie, to będziesz miał, będziesz miała wszystko dookoła eleganckie. No i dzisiaj robimy sobie taki świąteczny odcinek i przetestujemy wszystkie świąteczne Mikołaje. Wiem, że zapowiadałem, że dwudziestego czwartego grudnia będzie ostry kalendarz adwentowy, ale niestety nie zdążyłem tego filmu zmontować, więc puszczam właśnie ten odcinek, gdzie będą przetestowane wszystkie, normalnie będzie pełno świątecznych Mikołajów i wyłonimy te najlepsze smaki, żebyś wiedział, żebyś wiedziała, jakie są najlepsze. A już Ci zapowiadam, że na dniach ten odcinek z ostrego kalendarza adwentowego się pojawi, więc oczekuj, oczekuj, strzel tutaj świąteczną łapkę w górę, będzie mi mega miło. Życzmy sobie wszyscy wszystkiego dobrego na dzisiaj, w komentarzu na dole. No i życzę Ci, żebyś resztę tego dnia mógł spędzić, albo żebyś mogła spędzić z rodziną i wesołych świąt, wesołych świąt. Lecimy z odcinkiem! Tak więc wszystkie Mikołaje już kupione i dzisiaj robimy wielki test Mikołajów, bo chyba każdy lubi czekoladę, a my dzisiaj sprawdzimy, który Mikołaj z czekolady będzie najsmaczniejszy i najlepszy do zakupu, do zjedzenia, więc damy Ci znać z Zuzią razem, bo mam tutaj największego speca od słodyczy. Czy jesteś gotowa na największy test Mikołajów na świecie?
A przywitania?
Siemanko! Mamy chyba...
A ty zawsze mówisz iifym Chef.
Siemano, wiary z się. Mamy tutaj chyba około dwudziestu pięciu sztuk czekoladowych Mikołaj i dzisiaj sprawdzimy, które będą najlepsze.
Ja chcę tym razem znowu kogoś pozdrowić.
Pozdrów, dawaj.
Ole Tadeje z mojej klasy.
Pozdrawiamy, Ola. Mamy tak podzielone, że tu są mniejsze, tu są większe, żeby cię nie zasłaniały. A najdroższy z tych Mikołaj to, to jest ten zestaw potrójnych belgijskich Mikołajów, więc to chyba będą takie najbardziej ten.
Ja chcę zacząć od... <laughs>
Dobra, to testujemy na początku, jakiej firmy to jest. On ma zgniecioną głowę, bo już miał incydent, więc patrz to. Ten Mikołaj przeszedł mega ciężkie święta, ale do, dotarł tutaj. On chyba był kupiony w Carrefourze, ale nie jestem pewien. Ja dostałem brodę. Taka czekolada trochę taniej marki. To jest taka nawet nie mleczna, tylko deserowa. To robimy od jeden do dziesięciu, no ja bym tutaj dał cztery na dziesięć.
Ja daję pięć na dziesięć.
Kolejny Mikołaj, biorę Mikołaja od Kindera. Tak się prezentuje ten ziomek. Ja lubię w, w ogóle czekoladę od Kindera, jest taka chyba jedna z lepszych. Taki sam ma wzór jak yy, Sreberko, cześć?
A mogę picia?
Odwzorowali mu twarz. Bardzo fajne jest to, że jest właśnie on taki yy, odwzorowany według Sreberka, czyli ma taką twarz, proszę, może zmiażdżyć mu łeb. O kurde, dobra, głowa poszła ekstremalnie. To jest identyczne tak, jak jest to jajko w Kinder Niespodziance, tylko że tu, tu nie ma w środku nic. Identyczna czekolada jak tam. Jak mamy skalę do dziesięciu, no to dałbym dziewięć na dziesięć. Ten Mikołaj chyba kosztował dychę, więc jest dosyć drogi, ale też były chyba mniejsze Mikołaje. Hmm?
Ja bym dała osiem i pół na dziesięć.
osiem i pół, czyli na razie tak czy siak ten jest na pierwszym miejscu. Wybierzemy sobie oczywiście top trzy, nie? M M S? Dobra, to jest chyba jedyny Mikołaj. Nie jest Mikołaj, bo to jest przebranych dwóch M M S-ów za, za Mikołaja. No dobra, jest w figurce Mikołaja, więc wziąłem go też, ale troszkę taki, kurde, podszywany Mikołaj. Ale to jest jedyny Mikołaj, który ma zawartość w środku, bo z tego co czuł... Chociaż nie, jeszcze ten Reese's jest ciężki.
Nie. Nie.
A, Smarties! Ten z rudą brodą jeszcze jest. O, Messi. Czyli też jest porządny odlew. To nie jest pic na wodę. Patrzcie, jest odlew taki czekoladowy, tak jak tam. Więc naprawdę klasa. I uwaga, są drażetki w środku, to dawaj, miasz mu głowę.
U- ugryź Zuzia.
Miasz mu głowę.
Zuzia.
Ej, tak, patrz.
Zuzia, ugryź mu.
Paluchem mu. Łeb wzdłuż. Operacja. Żeby było widać. O, patrzcie, takie małe.
Małe.
Małe M M S-y nieoznakowane. Ale dobre, jak M M S-y. No mi osobiście lep bardziej smakował ten Kinder. Tu bym dał takie siedem na dziesięć. Jest spoko. A ty?
Ja dziewięć i pół.
Czyli lepszy niż Kinder? Czyli tobie bardziej M M S-y podchodzą. No dobra, to co? Odje- M M S-y odjeżdżają. Ten taki gnom z Kerry. Jak dotrwałeś do tego momentu, napisz komentarz gnom. Bo mamy w tle człowieku ziomka. Teraz ja, to ja wybieram takiego nietypowego, który według mnie tobie nie będzie smakował, bo to jest ta czekolada After Eight. To jest ta czekolada miętowa. Cukierki, które zawsze zostawały u babci, nie? Wnuczku, zjedz sobie czekoladkę. I ta była ta After Eight. O kurde, ale poszło. W środku nic nie ma, pusto, też odlew czekolady był. Miętowa czekolada, ja też nie przypadam. O, jeden na dziesięć.
zero na dziesięć.
No, nie, nie, nie smaczne, super.
Nie.
Dobra, lecimy z belgijskimi Mikołajami, czyli to są chyba najdroższe Mikołaje. Koło trzech dych chyba kosztowały. Dyszkę za Mikołaja, więc w sumie tylko i wyłącznie są najdroższe, ponieważ trzeba było je kupić w zestawie.
Ja chcę otworzyć.
No dobra, dawaj. Ja obstawiam, że one mogą być pyszne, bo tam jest napisane, że są z belgijskiej czekolady i tak wy wyglądają prestiżowo. Czyli to jest jedyny chyba farbowany Mi Mikołaj.
A ten? Nie.
O, ten też jest, dobra.
Ten też jest.
Czyli będą podwójnie farbowane Mikołaje. Tak się prezentuje malutki czerwony Mikuś, ale ci powiem, że troszeczkę...
Nie mów mojego imienia, mojego królika.
Sorry, ale makrosów ten Mikołaj nie trzymał chyba, nie? Bo taki kurde <laughs> przypasiony.
Trzeba postukać.
Dawaj. O, łatwo poszło.
O, łatwo poszło.
Czekolada chyba nie jest taka gruba, czy jest? Nie no, trochę jest, patrzcie, trochę jest. Ja wziąłem jego twarz, uwaga.
Ja chcę trochę tego czerwonego.
Patrzcie, zjemy go oko, próbujemy.
Próbuję czerwonego. Ten czerwony, ten
Mmm, dziesięć na dziesięć.
Nie możliwe.
czerwony smakuje jak biała czekolada.
No, trochę jak Kinder trochę też, ale taki inny. Daję dziesięć na dziesięć, jest naprawdę spoko. I tu mamy ten element tej kolorowej czekolady. Ja jestem ciekaw, ja tego Rizisa jestem ciekaw. On jest taki kurde, to jest w ogóle też Mikołaj niby, ale jest to taki bobsleista, patrzcie. Ziomek na desce. Snowman, bałwan. Bierzemy bałwanika, ale ciężki. O kurde, najcięższy.
Mi się wydaje, że ten Mikołaj nie będzie, że w środku będzie miał pusto, tylko będzie cały z czekolady.
Ja obstawiam, że on nie będzie z czekolady, tylko on będzie z masłem orzechowym w środku. Mordo. On nie wiem ile kosztował, ale naprawdę kawał masła orzechowego. Otwieramy. A teraz obstawiasz, czy będzie miał wygrawerowaną twarz, taką jak na opakowaniu? Ma, ale ładny, ej, najładniejszy.
O, pokaż.
Patrzcie to, najładniejszy chyba z wszystkich. No. Ten Mikołaj zasługuje na to, żebyś rozwaliła mu głowę. No, masło masz, ale zajebisty. Patrzcie, masło orzechowe w środku, ci, no to już wiemy. Mmm, rysowy smak. dziewięć na dziesięć.
Zuzia?
Zero.
Według mnie jeden z lepszych. Twoja kolej, jakiego Mikołaja wybierasz? Mam jeszcze sporo, kurde, chyba przesadziłem, za dużo ich.
Chyba...
Chyba kosztował z dwanaście? Ale już mam zgagę od, od tego. Wow, ale czy...
Ale miękki.
Ale wielki, fajny, ładny. Ej, chyba...
Miękki.
Miękki?
No tutaj ma łeb miękki.
Czekaj, <laughs> pokażemy tutaj. Patrzcie.
Piękne.
I no jest ładny. No, według mnie faktycznie chyba na najładniejszy.
Ale ma łeb miękki.
Najładniejszy z wszystkich.
Ale, ale patrz, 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 patrz. Tu se dotknij.
Pokaż.
No bo za ciepło w domu.
Tu, trochę miękki łeb.
O kurde, normalnie główka poszła.
Ja mam z kolorem.
Dobra, chyba ta sama czekolada, co była w tamtych. Też bym dał dziesięć na dziesięć.
Ta sama firma, tak?
Mhm.
Zadaję osiem i pół.
osiem i pół na dziesięć, czyli również wysoko. Ten według mnie jest naprawdę ciekawy, ponieważ to jest chyba piernikowy Mikołaj. Czaisz to? Milka piernikowa.
Nie lubię pierników.
Gingerbread. Pierwszy raz takiego widzę w tym roku. Chyba nie było wcześniej takiego, to jest chyba jakaś nowość. O, rozpakujemy. Główka poszła. Próbujemy. Jest taka mm, czekolada z ciasteczkami.
Mm.
Dobre.
Jest, ale ja nie lubię pierników.
No, ale piernikowy smak. No jak ktoś lubi piernik, to naprawdę będzie zadowolony. I to jest taka chrupiąca, tak jakbyś wziął tą czekoladę taką z ciasteczkami. No ja bym dał dziewięć na dziesięć. Ty dasz trzy pewnie.
Nie lubię, nie lubię pierników, więc jeden na dziesięć.
Ile? O kurde. Dobra, to będę...
Bo trochę jak na samym początku zjesz, to czuć trochę czekoladę.
Mm. Dobra. Jaki bierzesz kolejny, Mikołaj? Ten?
Tak. Co to jest?
O, ej, patrz, jemu ucieka oko. Patrzcie.
Bo dostał głupawki.
E, ładny.
On jest z workiem.
Najładniej wykonany Mikołaj, bo jest z dwóch stron. Z dwóch stron jest ozdobiony, więc to jest naprawdę spoko. No i powiem wam, że proszę.
Piękna forma ogólnie.
No, piękna forma, czyń powinność. Uuu, normalnie poszedł. Dobra, próbuję końcówka czapki.
Ale smutno mi jest, że u żadnego z Mikołajów nie ma czekolady w środku.
No ta czekolada jest bardziej taka deserowa niż mleczna. No ale dla fanów mega słodyczy obstawiam, że powiedzą, że siedem na dziesięć. Ja bym tak dał. I są elementy... No dobra, już jest okej. Są elementy białej czekolady i są elementy tej deserowej. Jest pyszny, jest dobry, jest pyszny. Ja chyba teraz wezmę najbardziej budżetowego Mikołaja, jaki był, bo z, te, z tego co kojarzę, to on kosztował złoty pięćdziesiąt dziewięć. Mały gagatek, czterdziestogramowy. Tak się prezentuje chyba najbardziej budżetowy Mikołaj.
Mały.
Obdzieramy go ze skóry, ale też ma odwzorowaną twarz. Ej, trochę creepy jest. Taki kurde Mikołaj ze średniowiecza.
To jest creepy. A, bo ja go nie zobaczyłam!
Zobacz. Testujemy go, proszę bardzo. Najbardziej budżetowy Mikołaj z wszystkich.
Taka czekolada jak są w kalendarzach adwentowych.
No, czy to jest takie czekolado podobne? jeden na dziesięć. O, ej, to jest króliś.
Ej, ja chciałam królisia.
<laughs>
Biała czekolada.
A pokaż, pokaż.
Ja go na pewno wezmę, jaki słodziak! Nie!
O, czekolada Nestle.
Jaka krucha.
Mmm. A dobra czekolada. Ja bym dał dziesięć na dziesięć.
Czemu go kupiłeś?
No.
Mógłbyś na Wielkanoc go kupić.
No wiem, właśnie trochę fail, ale dobra, no dziesięć na, na dziesięć, jest pycha.
I gdzie ty go kupiłaś?
Wiesz co? To on już został zakupiony w Auchan chyba. To bierzemy takiego najbardziej prestiżowego, bo on ma dzwo dzwonek. Patrz. Santa is coming! Tak się prezentuje Mikołaj Lindt z dzwoneczkiem. Taki jest tutaj, nie? A tu jest inny.
Kurna.
To jest Bóg.
No patrzcie. Dziadek Mróz. Testujemy Mikołaja. Mmm!
Mmm, za słodkie.
Zajebisty Mikołaj. Aha.
Za słodkie. To jest idealna czekolada, jak ktoś już ma naprawdę bzika na najbardziej słodkiej czekoladzie.
Ja bym dał siedem na dziesięć.
A ja trzy na dziesięć.
Dobra, czyli razem dajemy mu dychę. Rudobrody Mikołaj z Smartiesami. Uuu, patrzcie to.
O no!
Czekaj, czekaj, patrz, patrz. No, no face. To tak, patrz, patrz, uwaga.
Bo ja nie wiem, ale...
Nie no, ale ugryź.
Ale ja nie wiem, gdzie...
Zrobiłem mu oczy, <laughs> bo ziomek nie, nie miał. Testujemy Smarties. Dobra czekolada. Według mnie smaczniejsze jednak mm, M M S-y były z M M S-ów.
Ja bym dała cztery na dziesięć.
To lecimy z kolejnym. No, czyli to jest taki designerski, patrz. Designerski Mikołaj czekolady Milki. Taki sam jak opakowanie, elegancko. Bierzemy od Milki. Dobra, tak jak tamten. Nie pamiętam ile dałem tam, ale no osiem na dziesięć dam, bo naprawdę Milka jest dobra. To jest czekolada firmy Figaro. Ten naprawdę jest taki dosyć barczysty, no. Czy ziomek będzie miał taki sam kształt? Jest, ej, patrzcie, trochę inny, ale podobny. Ciekawe, czy ma też wzór z tyłu. Też ma wzór z tyłu. O, na, napisz mi komentarz na zdrowie, jak dotrwałeś do tego momentu. Proszę bardzo, test. Dobra ta czekolada, ale ma taki podjazd tej takiej z kalendarza adwentowego, co tamten. trzy na siedem. Ten ziomek miał incydent przed odcinkiem, już ma rozwalone stópki, więc zaczynamy od testu jego stópek. KitKatowy ziomeczek, patrzcie, tu jest znak KitKat i ona chyba ma takie wypustki z chrupkami. Mm. Dobra, osiem na dziesięć. A już za słodko jest. A ty?
Mm, dwa na dziesięć.
Zuzia ewidentnie już ma przesłodzoną skalę i wszystko co je to ma dwa na dziesięć.
To jest tyle,
Oczywiście żadna czekolada z tego odcinka się nie zmarnuje.
bo trafi do mojej chaty.
No, <laughs> Zuzia, wszystko sobie weźmie.
Cała rodzina zje to w tydzień.
Tego malutkiego, merci.
Gruby.
Mmm, ja lubię te czekoladki. Dziękuję ci, że jesteś na tym odcinku, ziomek.
Już nie patrzycie, czy jest ładny?
Ładny. <laughs> Trochę taką ma zamgloną twarz. Dobra czekolada.
Mhm.
Jest już słodko, ale dałbym tak, żeby było sprawiedliwie, dziewięć na dziesięć, bo czekolada z Merci jest kozak. Ile pyta?
Też.
No, dziewięć na dziesięć był naprawdę dobry. Był mały, ale dobry. Steravito od razu mamy tutaj, weźmiemy sobie z drugi. Otwieramy obydwa.
Znowu Bóg.
On jest, to jest, to jest czekolada orzechowa. W sensie nie, nie ma orzechów w środku, tylko o smaku orzechowym. Ta czekolada jest deserowa. Ma lekki posmak orzechowy? Czy nie? Lekki jest, taki, to nawet nie jest orzechowy, tylko to jest taki nugatowy. pięć na dziesięć. No to bierzemy jeszcze tego Steravity. Dobra, proszę bardzo. Testujemy. Lepsza niż tamta, czyli ten posmak orzechowy był gorszy.
pięć na dziesięć.
Dobra, pięć na dziesięć.
Kota przypomina.
Ej, faktycznie, jakiś dziwny. Jak rozwalałem mu głowę. Kalendarz adwentowy to jest. Ej, znowu, patrzcie.
Taka sama.
To jest Mikołaj z Aż Mikołaj ze świątyni Majów to jest.
Czekoladowe Mikołaje.
Pozorujemy wypadek Mikołaja, patrz. Jest okej, ale to nie jest topka, ja bym dał sześć na siedem. Mikołaj z Laponii z reniferem. To jest chyba jedyny Mikołaj, który renifera miał na opakowaniu.
Ale tutaj...
Wow. <laughs> On chyba u Copperfielda był.
Patrz, patrz, patrz. Na, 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 na.
siedem, osiem, siedem, siedem, siedem na dziesięć. Dobry Mikołaj. No.
Jest tam bałwanek.
Nie ma bałwanka, są prezenty. Trochę lepszy kalendarz adwentowy.
Dwa na dziesięć.
Ostatnie dwa Mikołaje. To mamy Milkę. To mi się wydaje, że będzie smakować tak jak tamte, bo to, bo to jest chyba inne opakowanie. Czekaj, bo jeszcze nie. Jeszcze nie otwarliśmy. On jest, patrz, Kosmo. Kosmo. Pokaż. Czaisz?
Ale ja chcę go otworzyć.
Dobra, to na sam koniec zrobimy tak. Patrz, czekaj, patrz. Mamy dwa Mikołaje.
I to mieszamy.
Główka. Dobra, otwieramy. Ten jest z Milki. Ja biorę z tego. Nie jest zły.
Dwa na dziesięć.
No nie jest zły. Próbujemy jeszcze Milkę. Ej, w ogóle te z Milki są naprawdę bardzo ładne. To samo, basz. Mm, dobry. Milka, o, jednak czuć, sorry, sorry, jednak czuć. Wybieramy top trzy. Na pewno ten. E, to był ten Mikołaj mm, z farbowaną czapką. To jest ta czekolada belgijska. Na drugim miejscu dałbym czekoladę Kinder, bo to jednak jest tak naprawdę taki sztos.
A na trzecim e, M M M.
No dobra, M M N z racji tego, że po prostu była taka różnorodność, że coś było w, śro- w środku jeszcze. Dla mnie Rizzisowy był naprawdę petardą, ale Zuzia nie za bardzo lubi. Dawaj znać, jaki jest twój ulubiony Mikołaj i... Jak dotrwałeś do końca, napisz komentarz. Czekoladowy zjazd.
Do widzenia.